Nie, tak nie, tak nie, tak nie, tak nie. Nie widać koszulki. Nie mogę, nie mogę się jakoś wykadrować. Cześć kochani, witam was serdecznie na kanale Fokusowana w filmiku, który wiem, że bardzo część z was lubi, bo widzę to po statystykach, że po prostu jeśli jest haul, to od razu idą statystyki w górę, bo bardzo lubicie oglądać, zaglądać, patrzeć, co kupiłam. Także trafiło do mnie kilka rzeczy, naprawdę niedużo, głównie e, pielęgnacja, jedna rzecz z kolorówki i jedno w kategorii inne, także zostańcie, oglądajcie. Podczas długiego weekendu wybraliśmy się już w drodze powrotnej na e, małą przekąskę, żeby coś zjeść do miejscowości chyba Ashford i tam znajduje się e, outlet. Kilka z Was pytało mnie, jakie moje wrażenia na temat tego outletu. No powiem Wam, że ja ogólnie jakoś nie jaram się tym, żeby kupić jakieś, nie wiem, markowe koszulki trochę taniej, czy jakieś resztki, końcówki, bo tam był Next, e, chyba, no bardzo dużo sklepów, polinkuję Wam na dole, sami sobie zobaczcie. Mnie to absolutnie nie jarało, po prostu chciałam tam e, jechać, powiedziałam, że jest tam coś do jedzenia i głównie po to tam pojechaliśmy coś zjeść, zanim właśnie wracaliśmy do Peterborough i był tam outlet Yankee. I powiem Wam, że w tym outlecie nie było też zbyt dużo promocji, słysząc outlet, spodziewałam się wszystkiego minus pięćdziesiąt procent, minus trzydzieści procent, a tam większość po prostu świec była w regularnej cenie, która chyba jest teraz podwyższona, bo wcześniej duże świece, z tego co pamiętam, były za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, teraz są za dwadzieścia dwa funty droższe, krócej mówiąc. Niektóre rzeczy były poprzeceniane, niektóre po pięćdziesiąt procent, jedne jakieś takie e, w ogóle zapachy, których nigdy wcześniej nie widziałam, ale zdecydowałam się na jeden zapach, na jeden zestaw, który są przeceniony z, e, w zestawie, one są tak zawsze tańsze, bo w zestawie właśnie były dwa e, te średniej wielkości, te średniej wielkości świeczki i tutaj w zestawie właśnie był e, Fluffy Towers i tam z tyłu, na pewno widzicie, pali się e, lawendowa, bo ostatnio się przekonałam, że jednak lubię lawendę, e, ale powiem Wam, że te świeczki już obydwie paliłam, co można zresztą e, zauważyć. Nie pachną jakoś bardzo mocno, intensywnie, może z czasem nabiorą tej intensywności. Jak wiecie, ja mam taki średniej wielkości salon i tam w tym salonie po prostu jak wchodząc, wychodząc, ten zapach jest z nami, a jest jakiś przytłaczający, że jeśli ktoś nie lubi lawendy, czy takiego właśnie zapachu jak ten, to jest taki zapach, jak to ja, ja tu mówię, wizirowy, to ten zapach na pewno nie będzie Wam przeszkadzał. Fajny właśnie, ja określałam ten zapach dla mojego męża, mówię, kupiłam dwie świeczki, jedną lawendową, a druga pachnie tak jak jakbyś szedł do mieszkania, by nią pachniało, to byś pomyślał, że pół dnia siedziałam i sprzątałam, bo pachnie taką czystością, a w rzeczywistości tylko odkurzyłam dywan. Także tak <laughs> odpisałam mu zapach właśnie Fluffy Towers. I ten zestaw był przeceniony, ogólnie te świeczki są chyba w promocji, były dwie za dwadzieścia pięć, ten zestaw był za siedemnaście czterdzieści, tak, dwie za dwadzieścia pięć, a ja go kupiłam za siedemnaście czterdzieści dziewięć, także za dwie świeczki. Tutaj jest czas palenia sześćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu godzin, także E, takie dwie świeczki sobie tam zakupiłam w tym outlecie i jeszcze jedną rzecz to z nowej właśnie kolekcji. E, tutaj widzicie cenę funt czterdzieści dziewięć, czyli myślę, że na trochę więcej niż regularnie. I to jest ten zapach, Boże, tu mi się ją zakryło, Serengeti e, Sunset i on naprawdę przypadł e, do gustu jako jedyny zapach właśnie z tej nowej, nowej kolekcji, także taką sobie tartę też zakupiłam. E, I do samochodu jeszcze odświeżacz o zapachu McIntosh, chyba tych takich jabłek, bardzo delikatny, taki żelowy. Także nic takiego mega, mega specjalnego. I też podczas e, weekendu zakupiłam sobie jeden produkt z marki M A C, który też na pewno widzieliście u mnie na Instagramie, jeśli mnie followujecie i którego też robicie test na żywo, bo to, to jest właśnie taki krem, e, krem w cieście, nie, to jest cień w kremie, który ma być bardzo mocno e, napigmentowany, który jest w takiej konsystencji kremowej zamienia się w konsystencję e, pudrową. Próbowałam dzisiaj tu przykryć swój tatuaż, robiłam swatche i tak dalej, mam go dzisiaj na e, oczach, także następny film, który zobaczycie, to na pewno będzie e, odnośnie tego produktu z MAC, cena szesnaście funtów. No jakie są moje pierwsze wrażenia i jak się spiszę po całym dniu, to na pewno już zobaczycie jutro, bo we wrześniu filmiki będą codziennie. Myślę, że zresztą zauważyliście, że, nie że Was nie zaniedbuję, codziennie o szóstej rano coś się na kanale pojawia, także e, taka też informacja dla Was, będę się starała, żeby właśnie filmiki były codziennie, bo wrzesień jest moim miesiącem urodzinowym i postanowiłam z tej okazji właśnie też dać Wam coś w postaci mnie częściej. Także kolejny film to będzie test produktu M A C i to jest Paints, Painters, chyba tak to się nazywa, odcienia za cholerę nie potrafię Wam poprawnie wymówić, także link na dole. No i posłuchajcie trochę więcej właśnie, co to jest, jak się u mnie sprawdza i tak dalej. I teraz jeszcze, zanim przejdę do zamówienia ze stronki The Natural Skincare, za które zapłaciłam, także jeszcze może w ramach właśnie dla ciekawych, produkt, na który się zdecydowałam, bo już miałam na niego ochotę od dłuższego czasu, to jest ALPHA H Liquid Gold z kwasem glikolowym sto mililitrów, to jest pięcioprocentowa zawartość kwasu glikolowego. No jak wiecie, kwas glikolowy odświeża skórę, rozpuszcza stary naskórek, skóra ma być taka bardziej rześka i promienna. W kosmetykach naturalnych szukałam, nie znalazłam nic właśnie, co by mogło mi zastąpić ten produkt, dlatego się na niego skusiłam. I powiem Wam, że już jest takie jego zużycie. Używam go, myślę, od jakichś... Kiedy ja pisałam z Kingą? Dwóch i pół, trzech tygodni, coś, coś takiego. Kupiłam go jakoś w połowie sierpnia, mi się e, wydaje, coś może między piętnastym a dwudziestym sierpnia. Używam go, go co drugi dzień, wieczorem. Mm, Przemywam sobie nim skórę, ale może więcej na jego temat, jeśli macie ochotę, Wam powiem już po e, jakimś czasie, ale na pewno moim zdaniem to nie jest produkt e, wydajny, bo naprawdę kilka, e, kilka aplikacji, a już dosyć i tutaj po prostu widzę, widzę jego zużycie, także jak będzie z wydajnością, to się okaże. I ja go kupiłam na stronce Look Fantastic, czy po prostu nie pamiętam, której, ja wam podlinkuję na dole. I tutaj właśnie w zestawie on był nie dość, że tańszy, bo jeszcze jakiś tam kod rabatowy, bo jestem tam w newsletterze zapisana, był e, balsamik, Balancing Cleanser z, z aloesem dwieście mililitrów i w sumie zapłaciłam chyba dwadzieścia osiem funtów z darmową wysyłką, a sam ten e, właśnie, e, właśnie kwas glikolowy jest warty około trzy dychy, to też jest warty około trzydzieści funtów za dwieście mililitrów, e, także jestem tego bardzo ciekawa, skoncentrowany produkt do pielęgnacji cery. E, chcę Wam też nagrać, słońce wychodzi, e, test na żywo tego produktu, bo to jest właśnie produkt, który ma nam zmywać makijaż. Jak wiecie, ja nie mam makijażu e, na oczach, ale może kiedy makijaż twarzy, jeśli będziecie zainteresowani, chętnie dla Was nakręcę. On był właśnie w gratisie, tutaj z taką pompką, e, w ten sposób wygląda. E, także tutaj piszę, że to jest delikatny właśnie krem, krem lotion, który ma nam zmywać makijaż i balansować skórę, trzy w jednym, przy okazji tonik z witaminą E, aloesem i ma nawilżać i tak dalej, także zrobię Wam test na pewno na żywo, a o tym Wam opowiem trochę więcej, jak poużywam. Wątpię, czy po jednym opakowaniu będę w stanie widzieć jakieś rezultaty na, na temat tego toniku, ale wszędzie, na przykład wiem, że w Pixi Glow Tonic jest trzy procent zawartość kwasu glikolowego, to jest pięć procent, dlatego się na niego skusiłam. No, Brytyjki bardzo go polecają, ale one raczej większość rzeczy polecają i one się raczej wszystkim zachwycają, tak jak Amerykanki, jeśli chodzi o kolorówkę. Także taki zestaw też do mnie trafił, no trochę z wyższej półki, no niecałe trzydzieści funtów, tak jak mówię, to było w gratisie osiem minut, no dobra, przyspieszmy trochę. Teraz pora na zamówienie ze stronki The Natural Skincare, nie wiem dlaczego tak kiwam głową. E, na sam początek odkupiłam ten sam szampon, który już miałam wcześniej, który wcześniej dostałam, ale teraz go kupiłam. To jest szampon z propolisem numer cztery, bo jest kilka wersji właśnie tego szamponu, sześćset mililitrów, także naprawdę bardzo duża butla, mega przyjemny, e, mega przyjemny, e, tutaj bańki lecą, e, e, zapach. Chciałam Wam pokazać, jaki ma kolor, a on jest tutaj taki bardziej perłowy. Bardzo ładnie pachnie, nie jest tak mocny ten zapach ten wcześniejszy. E, nie wiem, jaki miałam wcześniej numer tego szamponu, za chwilę Wam tutaj gdzieś napiszę, żebyście wiedzieli. E, myślę, że nie, nie wziąłam tym razem tego e, samego, bez S L S-ów i tak dalej. Tutaj mamy, nie wiem ile na zużycie, bo tak jak tutaj po prostu te naklejki są wszystko po rosyjsku, ale taki duży szampon ma być haul, a nie opowiadanie o kosmetykach, także dziewczyno, streść się, streść się. Drugi produkt właśnie również z Babuszki Agafii, to są kolejne trzy, trzy nowości u mnie, których nie miałam wcześniej. Pierwszy to jest relaksujący olejek do masażu sto siedemdziesiąt mililitrów. Tutaj dosyć mocno właśnie są naklejki w języku angielskim poprzyklejane. Zapach, już Wam mówię, jak go wcześniej wąchałam, ale niech sobie przypomnę. Pachnie trochę piwem dla mnie, nie wiem czemu, ale takim przyjemnym, przyjemnym piwem. Bardzo takie właśnie gęsty, olejkowy, świetny skład, krótki skład, ponoć bardzo dobrze nawilża, Justyna mi go właśnie rekomendowała. W stu procentach naturalnych, bez S L S-ów, bez, bez innych takich produktów, także te olejki to też teraz jest nowość na, stronce. Zdenkuję swoje masło z The Body Shopu i na pewno do tego produktu wrócę. A już też zdenkowałam, niestety, ale cieszę się, że wybrałam sobie inny zapach, chociaż tamten też mi się bardzo podobał. To jest Ecolab, naturalnie organiczny, balsam mleczko do ciała. Rewelacja, bo jest z pompką. Powiem Wam, że ten po prostu tak obłędnie pachnie. To jest Greek Body Milk. Wygląda w ten sposób. Powiem Wam, że jeśli robicie sobie zamówienie właśnie na stronce The Natural Skincare, koniecznie wrzućcie ten do swojego koszyka. Cena to chyba około cztery i pół funta, także myślę, że nieduża. dwieście pięćdziesiąt mililitrów i zapach po prostu, jeśli lubicie takie świeże, trochę trawiasto-cytrynowo, cytrusowe zapachy, to jest coś naprawdę dla Was. Przy tym właśnie pompka, widzimy, ile produktu się nam zużywa, bo tutaj z boku właśnie między naklejkami jest taki pasek, gdzie tej naklejki nie ma, masło maślane. Szybko się wchłania, bardzo fajnie pachną, naprawdę rewelacyjne. Mia-, miałam wcześniej tę wersję właśnie French, to był taki brzoskwiniowo-nektarynkowy, też przyjemny, ale ten naprawdę e, tak się w nim zakochałam, jak od razu w Honey Money z Body Shopu, także do niego na pewno będę wracała. Jest jeszcze kilka innych wersji zapachowych, ale ta jest moją moim faworytem, jeśli chodzi o zapach. Jeśli będzie też tak samo fajnie nawilżała, jak, jak pachnie, to już będę po prostu w siódmym niebie. Pozostając przy marce Ecolab, tonik do twarzy. I to jest tonik rewitalizujący i on jest z wodą morską, ekstraktem z jaśminu oraz kofeiną. I powiem Wam, że przefantastycznie ten tonik pachnie. Wiem, że też ten tonik był właśnie w ulubieńcach u Dealuni, ten konkretny. Ja właśnie zdenkowałam tonik nawilżający, który również przepięknie pachniał, bardzo e, będę go Wam zachwalała w denku, który tam już leży, po prostu się wysypuje. I powiem Wam, że ten tonik też bardzo fajnie pachnie, takim właśnie trochę jaśminem, trochę, trochę kawą, jest taki odświeżający. Te toniki naprawdę u mnie się rewelacyjnie sprawdzają. Ja też ich używam w formie maseczki, e, maseczki tonikowej, dlatego mi tak szybko idą. Kupiłam następny, cena tutaj też jest chyba około trzy i pół cztery funty, na pewno nie jest e, jakaś duża, naprawdę ma fajny skład, produkty. Eko, marki Ecolab również mnie świetnie sprawdzają, także e, intensywnie po prostu sprawdzam, co tam na stronce e, jest fajnego, ciekawego. I dwa produkty, kolejne, maseczka e, do twarzy, moja chyba piąta z babuszki Agafii i to jest maska fitoaktywna, którą też chyba właśnie Ala pokazywała u siebie w ulubieńcach. Ona jest w takim łososiowym e, opakowaniu, dziewięć miesięcy, oczywiście sto mililitrów, ja jeszcze jej nie, otw- nie otwierałam wcześniej, e, także otworzymy ją razem, zobaczymy, jak ona wygląda. Ona jest taka bardzo, bardzo gęsta i ma taki przepiękny, żurawinowy kolor, chociaż dziwnie mi się to skojarzyło w tym momencie, no ale dobra, nieważne. Jak pachnie? Praktycznie taka, ale jaka ona jest gęsta. Widzicie to? Widzicie to, jak ona jest gęsta? Masakra. Ale ona jest też taka przy okazji żelowa.
Bezzapachowa jest, bym powiedziała, na pewno dzisiaj wieczorem sobie ją szczelę. Rano robiłam sobie maseczkę właśnie też z babuszki Agafii niebieską, tą z glinką właśnie niebieską oczyszczającą. Rewelacja, naprawdę te maski to dla mnie jest must have. Także kolejna maseczka, bardzo pozytywne opinie zbiera na, na YouTubach, na internetach, dziewczyny naprawdę ją zachwalają. Ja Wam polecam wszystkie, może jedynie poza tą taką, ona sobie jakaś odświeżająca, refreshing, coś takiego, bo już te upały przynajmniej tutaj się kończą, no dzisiaj mamy chyba szesnaście stopni, także po prostu będę ją używała, żeby ją zużyć, bo już nie jest tak gorąco i mi się tak nie przyda jak te inne, ale tutaj kolejna właśnie maseczka, tutaj jestem bardzo podekscytowana, żeby mogła jej używać. I tutaj jeszcze wzięłam również z babuszki Agafii coś do włosów. Babuszka Agafia ekspresowa maska regenerująca do włosów, sto mililitrów, trzy do pięciu minut. Należy ją trzymać. Ona ma też takie bardzo ładne opakowanie, to jest z jakimiś ziółkami, taka zieleń oliwkowa na dole. Powiem, że te opakowania naprawdę mi się mega podobają. sto mililitrów i ona, to już ją wąchałam. I ona jest właśnie też taka ziołowo, trawiasto, naturalna, też taka dosyć gęsta, ale troszkę żelowa. W takim zielonym odcieniu, bardzo jestem jej ciekawa. Opinie ma różne, ale na pewno dam Wam znać. Moje włosy ostatnio przechodzą jakiś bunt i chyba muszę jakoś je mocniej odżywić, bo chyba za bardzo się przyzwyczaiły do tych takich masek fryzjerskich, które wiecie, na dłuższą metę tak fajnych efektów nie dają, produkty takie głęboko nawilżające. I tutaj coś jeszcze. E, oczywiście próbki, to jest Biolaven krem do twarzy na noc e, i na dzień. E, za niedługo znowu mi się zbiera kolejny wyjazd, także na pewno sobie te próbki zostawię e, i zużyję, bo e, te z Biolaven są poprawne te kremy, chociaż w sumie ten taki duży, w wersji dużej e, na noc czeka, czeka na otwarcie, ale myślę, że jak najbardziej e, mogę wziąć sobie właśnie na, e, na wypad. I tutaj produkt, którego jestem mega ciekawa, właśnie muszę go do końca e, doczytać, to jest Phyto Ice e, i to są takie kostki chyba do masażu antycelulitowe. Tak, Ice Treatment. Bo powiem wam, że jestem mega, mega tego ciekawa. Wiem, że też są takie do masażu twarzy te kostki, wam może w ogóle pokażę, jak one wyglądają. To też jest nowość na e, stronce. Tutaj mamy dwa, cztery, sześć, osiem takich kostek. Ja zastanawiam się, czy one są wielokrotnego użytku, ale chyba raczej, e, raczej, raczej tak. osiem razy dziesięć mililitrów, ale tutaj dobrze czytam. One są po prostu chyba napełnione, napełnione wodą. Wsadzamy je do zamrażarki i później sobie masujemy ciało. Nie wiem, poszukam jakichś wpisów, czy dziewczyny coś na temat tych właśnie kostek mówią. Chociaż ja zamiast, powiem wam, do ciała, e, no taką kostką małą w sumie tak jeździć sobie, nie wiem, czy chyba, że całą tak powierzchnią, to może prędzej e, po tych udach. Jakoś mam tu, o dziwo, ale wiem, że na twarz też są takie kostki, nie wiem, czy one się jakąś różnią, także muszę to sprawdzić, bo wolałabym taki, nie wiem, może właśnie lodowy masaż robić sobie na twarz, dać znać, używać takich wynalazków, a wiem też, że Agata właśnie e, kupiła coś Coś takiego, także może jej podpytam. E, mega, mega jestem ciekawa. Tutaj jeszcze w środku mam jakąś instrukcję. E, no ale no, oczywiście no, po rosyjsku, ale tutaj właśnie wiem, że są jeszcze do, do twarzy. Przynajmniej tak, tak to wygląda na tej takiej ulotce e, informacyjnej. Także, kochani, w ten sposób prezentuje się mój haul e, zakupowy. Niedużo jest tych produktów, ale ze świeczek jestem naprawdę zadowolona. E, tam mi pięknie pachnie w pokoju lawendą. E, tutaj jeszcze właśnie zapach udawanego sprzątania, jak to Wam wspomniałam. Produkt z Maca, który dzisiaj dla Was testuję, coś z wyższej półki, produkt naprawdę bardzo zachwalany na YouTube. Jestem ciekawa, czy powiem Wam, że widzę jakąkolwiek różnicę. Nie zrobiłam zdjęcia, ale codziennie się obserwuję, wiem, jak moja cera wygląda. Jestem ciekawa, czy w jakiś sposób pomoże. Tak tylko trochę uchyliłam trochę tego wieczka i zapachniało mi takim właśnie wizirem, wizirem i się od razu reklama z Hajzerem e, przypomniała. Ale to jest przyjemny zapach, taki zapach czystości, zapach e, takiego hotel, bogatego hotelu pięciogwiazdkowego. Także to tyle na dzisiaj, koniecznie zobaczcie do opisu na dole, gdzie są wszystkie linki i gdzie też Wam napiszę pewno, co mam na twarzy, co mam na paznokciach. Wychodzi oślepiające słońce, także w tym momencie już kończę ten filmik. Widzimy się pewnie jutro. Dajcie kciuka w górę, jeśli mi się Wam podobał i do zobaczenia. Pa, pa!